Witam z powrotem w najmądrzejszym programie w sieci. Czemu? Ponieważ wiem, jak wyglądać super mądrze. No i o tym dzisiaj opowiem. Jak zawsze wyglądać mądrze. Pokażę Ci kilka sztuczek, których możesz użyć, aby zawsze wyglądać i brzmieć mądrze. Powiedzmy, że masz super inteligentnego przyjaciela, który wie, powiedzmy, wszystko o Grecji. Nie, Hank, nie Grease Musical. I zanim zmienisz się na... Ach, nie miałem na myśli też Greasy rodzaju Greasy. Miałem na myśli starożytną Grecję. Jak w Grecji. Kraju. Tak, ten. Tak mi się wydaje. Nic nie wiem o Grecji. Kiedy rozmawiam z moim mądrym przyjacielem, mogę sprawić, że pomyśli, że wiem wszystko. Powiedzmy, że to jest mój mądry przyjaciel. Cześć! Wow, musisz to naprawdę często słyszeć, ale jesteś mega przystojny koleś. Ty też. To miałem na myśli. O czym chcesz porozmawiać? Mm, Grecja. O! Mój ulubiony przedmiot. Nie, nie jest. Ale on tego nie wie. Jak mam sprawić, żeby myślał, że wiem wszystko o Grecji? Pierwsza sztuczka polega na tym, żeby pozwolić mu mówić. Co jakiś czas po prostu powtarzaj szybko ostatnie słowo swojego zdania. Co lubisz w starożytnej Grecji? Och, e, historia i kultura. Kultura. Wiesz, wierzyli w wielu bogów. Bogowie. Tak, a moją ulubioną jest Atena, bogini mądrości. Mądrość. Świetnie. Poza tym zawsze powinieneś świadomie kiwać głową, kiedy to robisz. Ale nie przesadzaj. Atena była piękną kobietą i zawsze była ubrana w pełną zbroję. O tak, zbroja! Twój przyjaciel pomyśli, że wiesz tyle samo, co on. Ale teraz może zadawać ci pytania. Wiesz, że zbudowali tę wielką świątynię? Ach, ach, jak to się nazywało? Nie panikuj, gdy to się stanie. Po prostu weź głęboki oddech i wymyśl coś. Masz na myśli Korkiki? Nie ma miejsca o nazwie Korkiki, ale twój przyjaciel o tym nie wie. Teraz musi ci odpowiedzieć. Nie ten, tylko... Tylko Partenon! O, no tak! Partenon, jasne. Widziałeś to? Wszystko, co musisz zrobić, to powiedzieć tak, jakby to było oczywiste przez cały czas i brzmieć, jakbyś był prawie rozczarowany, że to była odpowiedź. O, no tak! Partenon, jasne. Ponieważ to nie twoja wina, że nie zrozumiałeś. To wina twojego przyjaciela, ponieważ źle to opisał. Kolejna sztuczka jest całkiem fajna. Był tam posąg Ateny pokryty złotem. Naprawdę?
Nie wiedziałem tego. To, co tam zrobiłem, jest naprawdę ważne. Tylko mądrzy ludzie przyznają, że czegoś nie wiedzą. Ale musisz wyglądać na prawie zszokowanego, że o tym nie wiedziałeś. A twój przyjaciel będzie szczęśliwy, że może cię nauczy czegoś nowego. Tak, ale złoto zostało skradzione później. Cóż, eksperci się z tym nie zgadzają. To również dobra sztuczka. Eksperci się nigdy w niczym nie zgadzają, ale zwracają na to uwagę tylko mądrzy ludzie. Wow, Tom! Nie wiedziałem, że wiesz aż tyle o Grecji. Niewielu ludzi, Tom, niewielu ludzi. To jeden ze sposobów, by wyglądać mądrze. Ale jest też inny sposób. Właściwie możesz się czegoś nauczyć. Co myślisz? Daj znać w komentarzach i nie krępuj się subskrybować.